Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wawrzyn, a dzisiaj mam dla Was coś innego, a mianowicie recenzję zestawu LEGO 75335, czyli BD-1 z gry Star Wars Jedi Fallen Order, który na ten moment jest jedynym zestawem z gry Fallen Order i prawdopodobnie tak już pozostanie, biorąc pod uwagę, że w niedługim czasie wyjdzie Star Wars Jedi Survivor, więc mam nadzieję, że więcej zestawów z tego uniwersum growego, że tak powiem, będzie wychodziło. Jeżeli chodzi o Jedi Fallen Order, to jest to jedyny zestaw, dlatego z racji tego, że byłem wielkim miłośnikiem i wielkim fanem tej gry, gdy tylko BD-1 się pojawił, stwierdziłem, że muszę go kupić. Uważam, że jest to najlepszy droid Star Warsowy, jaki wyszedł ever. Ja go bardzo lubię, więc byłem mega, mega zajarany, dlatego też go kupiłem w sierpniu zeszłego roku. Aczkolwiek zanim namyśliłem się, żeby zrobić recenzję tego zestawu, minęło trochę czasu. Ale żeby nie przedłużać i nie zanudzać, zabierzmy się do sprawdzenia, jak wygląda model sam w sobie. No dobra, trochę się zapędziłem. Najpierw chwilę o pudełku i o tym, co w pudełku znajdziemy. Po pierwsze, pudełko samo w sobie jest w kolorach ciemniejszych, nie jest to całkowicie czarne pudełko, czyli nie jest to zestaw 18+, jest to zestaw 14+. Aczkolwiek miłośnicy starsi Star Warsów myślę, że też znajdą tutaj coś dla siebie, dlatego że ten model sam w sobie bardzo ładnie wygląda na półce, więc jeżeli ktoś lubi takie modele sobie wystawiać, to myślę, że będzie to dla takiej osoby bardzo dobry wybór. Samo pudełko jest dosyć duże, z tyłu znajdziemy krótkie streszczenie tego, co znajdziemy w pudełku i jak wygląda, jakie możliwości ma ten BD-1. Ja to oczywiście pokażę w większych detalach za chwilę. Więc spójrzmy na to, co w samym pudełku się znajdzie. Oprócz klocków jako takich, wiadomo, znajdzie się również instrukcja. Moja instrukcja już trochę przeszła, zresztą jak widzicie. W każdym razie sama instrukcja zawiera 285 kroków, i ostatnim krokiem jest oczywiście 286, przepraszam, to jest złożenie samego w sobie BD-1. Niestety nie uświadczymy tutaj żadnych ciekawostek na temat samego projektu, na temat samego modelu, na temat tego, kto ten model zaprojektował. Woreczków, jak widzicie, jest 6, klocków dokładnie nie pamiętam ile, ale zaraz Wam powiem na koniec tego filmu. Więc zanim pokażę model, jeszcze ostatnia rzecz. W zestawie znajdziecie taką plakietkę, którą jest plakietką z reguły mam wrażenie, że zarezerwowaną chyba dla zestawów UCS, czyli mamy dane takie techniczne na temat samego robocika. Myślę, że jak zbliżę, to będziecie dobrze widzieli. Mamy tutaj informację, co to jest za droid, jaką ma wysokość, jakie są jego funkcje. No i mamy oczywiście stand na minifigurkę BD-1. A ja Wam ją tutaj pokażę, jeszcze postaram się zrobić jakieś może lepsze zbliżenie na nią w niedługim czasie. A w każdym razie jest to minifigurka BD-1 w kolorze biało-czerwonym. Wiem, że jest bodajże chyba w jednym zestawie była dostępna jednostka BD, A w kolorach niebiesko-czerwonych, ale jeżeli, niebiesko-białych, ale jeżeli chodzi o biało-czerwony kolor, to jest to jedyny zestaw, w którym tego BD-1 można dostać, więc dla kolekcjonerów na pewno jest to gratka. No dobrze, ale zanim pokażę Wam model sam w sobie, powiem trochę o kryteriach, w jakich staram się oceniać każdy zestaw. Z racji tego, że ja jestem zwolennikiem budowania zestawów, nie budowania moków, nie budowania własnych gdzieś tam kreacji, tylko ja czerpię dużą przyjemność z budowania gotowego zestawu, które LEGO przygotowuje. Więc na pewno pierwszym kryterium, które będę oceniał, będzie to, jak przyjemnie się dany zestaw budowało. Czy był on powtarzalny, czy nie był powtarzalny, czy były jakieś fajne techniki wykorzystane i czy nie był on męczący. Po drugie, czy jaką ma wartość taką wystawienniczą gdzieś na półce, <clears throat> czy też jakie ma wartości do zabawy, bo wiadomo, że część osób się lubi bawić po prostu swoimi zestawami, co jest jak najbardziej w 100% w porządku, to jest główny cel LEGO, żeby się bawić. I ostatnią rzeczą, na którą będę patrzył, to są oczywiście plusy danego zestawu oraz minusy danego zestawu, no i podsumowanie. Dobrze, już nie będę więcej przedłużał, spójrzmy na zestaw sam w sobie. Tak prezentuje się BD-1. Myślę, że w międzyczasie będą pojawiały się jakieś przebitki i zbliżenia na ten zestaw. Ma on mniej więcej 31 cm wysokości i budowało się go naprawdę przyjemnie. Jedynym momentem takim mocno powtarzalnym były nogi, z racji tego, że każdą nogę budowało się w zasadzie w ten sam sposób, tylko w lustrzanym odbiciu. Poza tym nie było tutaj męczących elementów, nie było męczących części. Bardzo fajne techniki były wykorzystane, szczególnie na przykład jeżeli chodzi o daszek, bo tak jak widzicie tutaj, zbliżę Wam trochę to bliżej do kamery, ten daszek się rusza, aczkolwiek wpasowuje się tutaj w okolicach oka po prostu idealnie, więc to była naprawdę fajna rzecz, bardzo fajny element. Bardzo fajnie też zostały zrobione te nogi. Moim zdaniem wyglądają bardzo podobnie, bardzo dobrze do tego, co było prezentowane w grze. Są masywne, są ciężkie i na pewno sam model jest zbudowany w sposób bardzo wytrzymały. Nawet jeżeli bym go postawił, nawet jak stoi mi na ręce, tak, mogę go pacnąć i w zasadzie nic się z nim nie dzieje. Więc na pewno jest to model bardzo wytrzymały, więc jeżeli macie dom z dziećmi, które czasami zdarza się im coś, nie wiem, popchnąć, przetrącić, to myślę, że ten model przetrwa naprawdę, naprawdę dużo. Także jeżeli chodzi o zabawę i frajdę zbudowania, była ona w moim przekonaniu naprawdę bardzo duża. Fajnie zostały wykorzystane tutaj te bicze, które mają imitować kabelki w kolorze złotym, w kolorze czarnym. No wiadomo, że widać te połączenia techniksowe tutaj wewnątrz, ale myślę, że to jest coś, na co można ewentualnie troszeczkę przymknąć oko. Jeżeli chodzi o funkcjonalności samego zespołu, zestawu jest ich kilka. Po pierwsze, najważniejsza rzecz, nie jest to model, którym się możemy za bardzo bawić, w sensie nie ma za dużo możliwości pozowania. Nogi możemy ruszać do przodu i do tyłu, aczkolwiek musimy brać pod uwagę to, że jeżeli nogi postaną się postawimy nogę na przykład tak do przodu, to stabilność zestawu mocno, mocno spada oraz klocki, które są z tyłu, o to zresztą tak jak widać tutaj, mogą się odczepić. Dlatego wydaje mi się, że jest to model bardziej stacjonarny, taki, który lepiej jest mimo wszystko po prostu postawić i raczej go nie ruszać. Jeżeli chodzi o możliwości pozowania, są one dosyć ograniczone, bo nogi oprócz tego, że ruszają się przód, tył, ruszają się tylko tutaj. Jeżeli chodzi o główkę, to rusza się ona tak na boki oraz do góry i w dół, aczkolwiek nie wiem, dosyć ciężko chodzi. Więc w moim przekonaniu najlepsza pozycja dla BD-1 jest taka jak tutaj, czyli standardowa, że tak powiem, spoczynkowa. Więc to jeżeli chodzi o ruszanie się samego modelu. A poza tym takie małe rzeczy, które możemy jeszcze zmieniać, to jest tak jak mówiłem, daszek możemy sobie podnieść i obniżyć, jeżeli ktoś ma taką ochotę. Antenki jedna i druga się ruszają. I ostatnią rzeczą jest szufladka. Tutaj szufladka na Steamy. Otwiera się ona w sposób następujący i ze środka dosyć ciężko, bo dosyć ciężko, ale możemy wyciągnąć. Poczekajcie, czy mi się uda, czy mi się nie uda. Chciałem to <laughs> pokazać, ale nie wiem, czy mi się uda wyciągnąć. No to jest właśnie jeden z problemów, które mam z tym setem, że niestety te steamy, o, udało się. A jak już wejdą, to raczej nie wyjdą. W każdym razie Steam Packi wyglądają w ten sposób. To są przedmioty, które Cal Kestis używa podczas gry, żeby się leczyć. W każdym razie szufladka jest dosyć kiepska pod tym kątem, że dosyć ciężko chodzi, w środku nie ma żadnego detalingu i od spodu prezentuje się ona w następujący sposób. No i tutaj przechodzimy naturalną koleją rzeczy do minusów tego zestawu. A pierwszym minusem, jaki mam, to jest właśnie głowa. O, widzicie, jeszcze mi to teraz odpadło, a więc dajcie mi sekundę, ja to naprawię. Już szuflada naprawiona. W każdym razie, <laughs> wracając, pierwszy raz mi się to zdarzyło, że szufladka wypadła i okazuje się, że naprawienie jej nie jest wcale takie proste. Ale wracając do moich mankamentów z tym zestawem. Po pierwsze, dół głowy BD-1 jest... No sami myślę, że widzicie, jak to wygląda. <laughs> Nie wygląda to ładnie, więc jeżeli ktoś chce postawić ten model na wysokiej półce, trzeba się liczyć z tym, żeby tą głowę robota raczej skierować w dół, no albo pogodzić się z tym, że będzie widać dziurę, bo tą dziurę będzie widać niestety. Także no jest to rzecz, która mi się szczerze powiedziawszy nie podoba. Myślę, że to nie byłoby trudne, żeby to trochę bardziej zabudować. Jakby i tak pozowalność tego robota nie jest na tyle duża, żeby to miało jakąś dużą różnicę, więc wolałbym, żeby ta głowa stała w jednym miejscu i się nie ruszała w ogóle, niż żeby miała taką dziurę w środku.
A poza tym nie mam większych mankamentów, szczerze powiedziawszy, z tym zestawem. Może faktycznie ta półeczka na Steamy działa dosyć topornie i wyciąganie tych Stimpacków stąd jest dosyć ciężkie, no ale tak jak mówiłem, to jest raczej model do eksponowania niż do zabawy, więc raczej nie będziemy tego używali zbyt często. No i tutaj w tej szufladce jest niestety też widoczna szpara, która jest dosyć duża, ale nie jest aż tak widoczna, jak już stoi na półeczce. Poza tym, jeżeli chodzi o same plusy, model naprawdę, tak jak mówiłem wcześniej, jest bardzo stabilny, bardzo trudno go wywrócić, a prezentuje się bardzo ładnie, moim zdaniem jest bardzo ładnie wykonany, ma dużo detali, wygląda naprawdę bardzo podobnie jak ten robot z gry, którego znamy i lubimy, a więc w moim przekonaniu jest to na ogromny, na ogromny plus. A także na pewno fajną rzeczą, którą też możemy zrobić, niestety nie były to klocki dorzucone w zestawie, ale z tyłu mamy wskaźnik życia. W grze jest to używane do tego, żeby wiedzieć, ile życia ma Cal, czyli nasz główny bohater. A tutaj dostaliśmy tylko i wyłącznie niebieskie diody, ale jeżeli ktoś by chciał, to można sobie dokupić po prostu takie klocki półprzezroczyste w kolorze żółtym bądź też czerwonym, żeby wskazywać, że nie wiem, Cal ma na przykład średnią ilość życia, tak? Albo czerwoną, czyli krytyczną ilość życia. Więc to jest ewentualnie taka rzecz, którą sobie możemy samemu zmienić. Jak ktoś ma ochotę, może sobie również zmienić na jakikolwiek dowolny wzorek chce. W przyszłości fajnie by było zobaczyć więcej zestawów na pewno z tej serii gier, dlatego że wydaje mi się, że jest naprawdę sporo potencjału w tym tytule, a ze zbliżającym się Jedi Survivor myślę, że szanse na to są dosyć duże, ja na pewno na to liczę. Ale podsumowując, czy warto kupić BD-1? Cena katalogowa tego zestawu to 479,99. Nie jest to zestaw ekskluzywny dla LEGO Store, przynajmniej widziałem, że jest dostępny też w innych miejscach za trochę niższą cenę. W zestawie mamy 1062 klocki, co jest ilością, powiedziałbym, że adekwatną, szczerze powiedziawszy, do tego, jak ten model jest zrobiony, do tego, że jest to licencja Star Warsów, które zestawy ze Star Warsów wiadomo, że są po prostu droższe, a build sam w sobie jest bardzo ciekawy. Naprawdę bardzo fajnie się go buduje i moim zdaniem wygląda bardzo ładnie, więc ja szczerze powiedziawszy, jeżeli ktoś jest fanem Star Warsów, mocno bym się zastanowił nad tym, żeby kupić, w sensie pozytywnie, tak? Czyli zastanowiłbym się, że to jest fajny zestaw do posiadania. Jeżeli ktoś lubił i jest fanem gry Star Wars Jedi Fallen Order i chciałby mieć fajny zestaw Lego z tego tytułu, to jak najbardziej polecam, w 100%. Ja bardzo lubiłem tą grę, więc ja jestem super zadowolony, że tego BD-1 mam i myślę, że to będzie jeden z tych zestawów, które raczej nie będą rotowały na mojej półce, tylko po prostu on będzie stał złożony cały czas, dlatego, że tak <laughs> bardzo mi się podoba, więc ja jestem tutaj wielkim zwolennikiem, wielkim, wielkim fanem. Bardzo chętnie poznałbym też waszą opinię na temat tego zestawu. Czy wam się podoba, czy też nie? Czy uważacie, że cena jest zawyżona, czy też jest adekwatna do tego, jaki produkt dostajemy? To są takie rodzaje filmów, które na pewno będę chciał rozwijać w przyszłości, w niedługiej przyszłości, w związku z tym, że ostatnimi czasy dosyć mocno wkręciłem się w Lego i w kolekcjonowanie z różnego Różnych zestawów LEGO, więc z wielką chęcią chciałbym zaprezentować swoją opinię również i Wam w takich formach krótszych bądź dłuższych, czy to na YouTubie, czy na TikToku. Jeżeli chcecie mnie znaleźć na TikToku, to jest to również kanał Wawrzyn3. Tam w niedługim czasie pojawią się dwie recenzje bardzo małych zestawów świątecznych, które nie są już dostępne, ale chciałbym się podzielić po prostu tym, co o nich myślę i czy były warte swojej ceny, że tak powiem, i czy warto je było wyrwać, jak była taka możliwość. Zachęcam Was do tego, żeby zostawiać komentarze, zachęcam Was do zostawiania lajków, bądź też dislike'ów, jeżeli Wam się filmik podobał, bądź też nie, oraz do tego, by zostawiać subskrypcję na kanale. Ja się z Wami żegnam, dziękuję pięknie i do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Na razie.